Akcja tego filmu toczy się w XIV wieku w Szwajcarii. Pokojowo usposobiony myśliwy i łucznik Wilhelm Tell żyje sobie spokojnie z rodziną, aż tu nagle agresywne austriackie imperium zaczyna deptać po jego pastwiskach. Kiedy Tell pomaga uciec farmerowi, który zemścił się na okrutnym gubernatorze, wpada w oko tyranom. Dochodzi do legendarnej sceny z jabłkiem na głowie syna, a potem, no cóż, Tell staje na czele rebelii. To klasyczna historia o wolności, oporze. Czasem trzeba strzelić z kuszy, żeby obudzić naród. Brzmi jak szwajcarska wersja Braveheart, tylko mamy tutaj więcej gór i mniej, a właściwie w ogóle Mela Gibsona i jego wrzasku. W tej wersji WilhelmTell to twardziel, który nie chce wojny, ale jak musi, to trafia w dziesiątkę. Jest brutalnie, głowy lecą, krew tryska, a sceny walki są dynamiczne i krwawe. Film trwa ponad 2 godziny, a fabuła to klasyczny schemat. Pokorny bohater staje się rebeliantem. Trochę jak miks Robin Hooda z Gladiatorem, tylko bez tej iskry geniuszu. WilhelmTell to solidny, krwawy epos historyczny, idealny na wieczór, kiedy macie ochotę na średniowieczne mordobicie z nutką patriotyzmu. Tylko radzę, nie jedźcie jabłek podczas seansu. Tak na wszelki wypadek. Pozdrawiam i do następnego odcinka.